Miejskie, powiatowe, wojewódzkie czy krajowe. Kierowcy często mają problem z określeniem właściciela dróg. Wszystkie uwagi związane z funkcjonowaniem jezdni zgłaszają najczęściej do włodarza najbliższego miasta. Władze Człopy postanowiły uporać się z problemem i w tym celu na pobliskich drogach nienależących do miasta zostaną postawione tabliczki informujące, do kogo należy droga i gdzie mogą zgłaszać swoje wątpliwości.
Używają na terenie gminy, a mamy drogi i wojewódzkie, i krajowe, i gminne, nie wiedzą, do kogo się zwrócić. Zwracają się tylko do nas. Nie za wszystkie drogi odpowiadamy.
Jedna z 10 tabliczek pojawi się m.in. na drodze powiatowej prowadzącej do Wołowych Lasów oraz w kierunku Przelewic. Z pomysłu zadowoleni są również mieszkańcy miasta.
Dobry pomysł, wiadomo. Wiadomo, do kogo się zwracać wtedy.
Mi się zdaje, że dobry pomysł.
Uważam, że nie jest zły pomysł wcale.
Jak podkreśla burmistrz Człopy, interwencje mieszkańców mogą zdecydować o szybszym remoncie dróg w okolicy miasta, a tabliczki pojawią się w najbliższym czasie. Może dzięki temu kierowcy będą mogli korzystać w przyszłości z lepszych dróg.